Witam serdecznie wszystkich dzisiaj po raz wtóry z mojego przydomowego laboratorium. Szybki update do tego, jak robimy gansy, czyli gansy część druga. Zobaczcie, tutaj przedstawiłem następną kombinację, gdzie mam podpięty cały zestaw do prądu. Możemy taki zestawik zmontować bez żadnych problemów, niekoniecznie na działającej cewce z Magrawa. Możemy to zrobić na baterii 1,5 V, podłączając, pamiętajcie, zawsze, zawsze minus na płytkę z nanocoatingiem i plus na płytkę zarówno niklową, cynku, żelaza lub miedzi. Zawsze plus na materiał, z którego robimy gans, minus zawsze na materiał pokryty nanocoatingiem, czyli miedź pokrytą nanocoatingiem. W tym momencie ja mam podłączone to przez zasilacz. Jak widzicie, tam nie ma chyba więcej jak volt, 1,5 volta, też minimalny amperaż. To wszystko jest podłączone, tak jak powiedziałem, do działającej cewki. I też, tak jak powiedziałem, plus podpięty na materiał, z którego robimy nanocoating. W tym momencie jest to blaszka niklowa, a tutaj blaszka miedziana. Można dla osób cierpliwych można polecić podłączenie zamiast takiej cewki, tak jak powiedziałem, baterii lub zwykłego przewodu, lub ewentualnie nawet o takiej diody, którą łączymy bezpośrednio krokodylkami lub jakimkolwiek zaciskiem z jednej blaszki do drugiej. Powinno działać wszystko bez żadnego najmniejszego problemu. Co ciekawego, zobaczcie, ten gans, jak widzicie, był robiony ile? 2 dni temu ten film wrzucałem. Ile na dnie jest gansu już z niklu. Jak to zrobić? Dla osób, które mają już pewne doświadczenie w tej materii, mogę polecić wlanie do słonej wody. Przypominam jeszcze raz proporcję 1 litr słonej, 1 litr wody, czy to będzie woda przygotowana, czy z kranu przefiltrowana, no żeby nie była po prostu zbyt zanieczyszczona. Dodajemy od 250 gram soli, nawet do pół kilograma niektórzy dodają. Gansy też robią się im bardzo ładnie. Ale tu, żeby przyspieszyć tą produkcję gansów, możemy naturalnie, zaznaczam naturalnie, możemy dodać, uwaga, 50 gramów, powiedzmy 100 gramów sody kaustycznej. Sody kaustycznej, której używamy Do robienia nanocoatingu, a więc już przygotowany roztwór sody kaustycznej dolewamy do zbiornika z solanką i przyspiesza to reakcję na tyle, że praktycznie rzecz biorąc możemy te gansy produkować wtedy no, hurtowo lub przemysłowo. Zalecam tutaj daleko idącą ostrożność. Wypróbujcie najpierw może troszeczkę wolniejszą metodę, gdzie na samej solance spróbujecie to zrobić. Później sobie dodajcie sody, zobaczcie efekty. No i co więcej, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek uwagi lub niejasności są w tym filmie, bardzo proszę pisać na Jurek866 na Facebooku lub też na Free Energy grupa lub ewentualnie Go to the Forest. Też takie informacje tam znajdziecie. No to na razie, do zobaczenia, cześć.